Witam, z tej strony Turteł. Ostatnio w planach miałem nagrać filmik o kilku większych i mniejszych glitchach, które można napotkać w War Thunder. Ale podczas researchu do tamtego filmiku znalazłem jeden na tyle duży i głupi glitch, że uznałem, że nagram o nim mały dedykowany filmik, który właśnie oglądacie. Błąd tyczy się audio w grze i będzie tematycznie powiązany z tym, co było omawiane w filmiku autorstwa Gladiatora It's Not Your Fault You Died, gdzie omówił to, jak dziwnie działa audio w tej grze i jak jest powiązane delikatnie z ukrytą mechaniką spotowania, renderowania się przeciwników w grze. No i jakie są z tym problemy. Jeżeli ktoś chce zobaczyć ten filmik, będzie link w opisie, ale w tym filmie omówię całkowicie nowy glitch powiązany z audio, który odkryłem przypadkiem z małą pomocą. A więc, o jakim glitchu mowa? Dla wprowadzenia, opowiedzmy sobie taki delikatny scenariusz takiej typowej bitwy na topkach, gdzie omówię ten glitch. Załóżmy sobie, że grasz takim Leopardem jeden A pięć na mapie Północna Holandia i w praktyce jedziesz na spawna przeciwnika, bo w enemy teamie zostało tam pięciu graczy, zrobiło się pusto na mapie, jedziesz na spawna. Jesteś właśnie na samym cienkim środku mapy. Nic się nie dzieje, patrzysz, czy nie wyjeżdżają ci za winkla i nagle jebut! Dźwięk jakby piorun obok ciebie strzelił. Rozglądasz się z przerażenia, sprawdzasz, co się stało, czy to Kas, czy to Helka, może A T G M do ciebie le- leci. Ale w tym problem, że nic z tych rzeczy, po prostu strzeliło i nic. Co właśnie się do cholery stało, się pewnie zastanawiasz właśnie. Źródłem dźwięku była enemy pelotka, która właśnie wystrzeliła swoją rakietę przeciwlotniczą. Tylko problem w tym, że ona stała na swoim spawnie, a nie na środku mapy. Więc pewnie teraz zadajesz sobie pytanie, jakim cudem słychać wystrzał na środku mapy, jakby pelotka obok mnie stała? I oto jest ten glitch i temat filmiku. Aby wyjaśnić funkcjonowanie tego glitchu i co jest nie tak w, w grze, muszę wam objaśnić dwie rzeczy co do działania dźwięków w War Thunder. Po pierwsze, to kiedy słyszymy przeciwników. Normalnie jeżeli przeciwnik jest zespotowany, co znaczy, że nasz klient gry, nasza perspektywa w grze normalnie go renderuje, słyszymy go normalnie. Wszystkie przez niego wydawane dźwięki, wystrzały z działa, K M-ów czy wystrzeliwane rakiety. I tu dochodzi cały wątek z filmiku It's Not Your Fault You Died. W grze jest zwyczajnie ciut ukryta mechanika spotowania, która może wpłynąć na to, jakie dźwięki wychodzące z pojazdu przeciwników będziemy słyszeć w naszej perspektywie gry, w naszym kliencie gry. Zwyczajnie gra próbuje nie renderować, nie wyświetlać czołgów przeciwnej drużyny, których normalnie nie mamy prawa ujrzeć podczas meczu. Są za jakimiś ścianami, są na swoim spawnie, są za daleko, są za jakimiś przeszkodami. Zwyczajnie ich po prostu nie ma jak zobaczyć normalnie w grze, to ich gra nie renderuje. Więc jeżeli przeciwnik nie jest zespotowany lub inaczej mówiąc twój klient gry go nie renderuje, to jeżeli on wystrzeli z działa, nie usłyszysz tego. Po prostu. On strzela, a ty tego nie usłyszysz, bo jest niezespotowany. Ale jakiekolwiek użycie przez przeciwnika K M-u, działka, spowoduje natychmiastowe zespotowanie go, dzięki czemu wszystkie przez niego wydawane dźwięki zostają nagle poprawnie wyrenderowane tam, gdzie powinny być.
Ale co się dzieje, jeżeli przeciwnik, którego nie widać, użyje rakiety? Tutaj zaczynają się schody i drugie zagadnienie związane z tym glitchem, bo przy użyciu rakiet jest podobnie jak z wystrzeliwaniem z działa. Nie usłyszysz tego, jeżeli przeciwnik jest niezespotowany w twoim kliencie gry. Ale jeżeli przeciwnik nie będzie zespotowany i użyje rakiety, a ty będziesz stał na środku mapy, normalnie gra wyrenderuje owy dźwięk wystrzału, jakby był obok ciebie. Gra po prostu zamiast wyrenderować tam, gdzie powinien być pojazd, dźwięk wystrzelenia rakiety, renderuje ten dźwięk wystrzelenia rakiety na środku mapy. No nie powiecie, że może to wprowadzić błąd i wręcz przestraszyć, jeżeli weźmiecie to z zaskoczenia. Ale teraz możecie sobie zadać pytanie, co dokładnie oznacza w War Thunder środek mapy? Nie mówię tutaj o takim normalnym środku mapy, jakbyś dosłownie sobie na środku środku sobie X-a wyrysował jak na pirackiej mapie, a mówię o takim środku mapy wewnątrz kodu gry. Wiecie, jak w Minecrafcie macie koordynaty zero zero zero, to w War Thunder działa to na podobnej zasadzie. Też macie gdzieś na mapie ustawione koordynaty zero zero zero. Tutaj jest dobra wiadomość, bo zasadniczo większość map w grze jest odporna na tego glitcha, gdyż koordynaty zero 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 są w punkcie, gdzie się styka mapa czołgowa z mapą lotniczą. Tutaj taki prosty przykład. Jestem na południowo-zachodniej krawędzi mapy Polska, a po północno-wschodniej części granicy mapy stoją moi widzowie. Powiedziałem im, żeby zaczęli strzelać z rakiet. To jest audio z gry jak coś teraz. Jak słychać, idealnie słychać nie-, co niektóre wystrzały z rakiet, mimo to, że widzowie stoją aż pięć kilometrów ode mnie. Po prostu każdy widz, który nie był aktualnie renderowany w mojej perspektywie, w moim kliencie gry, ich dźwięki wystrzału rakiet są przenoszone na koordynaty zero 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 tej mapy, czyli w miejscu, gdzie ja aktualnie stoję na mapie Polska. Miejsce zero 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 z mapy Polska jest ekstremalnie daleko od grywalnej części mapy i raczej nie da się tego glitcha napotkać w zwykłej bitwie na tej mapie. Ale sprawdziłem i tak, są mapy, gdzie koordynaty zero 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 są w grywalnej części mapy, przez co ten glitch na tych mapach można doświadczyć w zwykłej rozgrywce. Mogę wam tę mapę i miejscówki na spokojnie teraz wymienić. Ten glitch na mapie Opuszczone Miasteczko napotkamy przy tych skałkach ułożonych w takie schodki, czy taki, taki po skosie ułożone skałki w pobliżu południowego punktu kontrolnego. Na mapie Wrocław, Breslau, napotkamy ten glitch przy ratuszu na ulicy Rynek. W porcie przeładunkowym, przy pojedynczym kontenerze na dosłownie środku mapy, przy tym samotnym kontenerku.
W Atice znowu na dosłownie środku mapy przy środkowym punkcie kontrolnym. W Kampali w południowej alejce północnego punktu kontrolnego. Na mapie Północna Holandia przy zbiornikach paliwa z pobliskiej stacji benzynowej, też w sumie tak na środku mapy. Na mapie Kopalnia Złota na pustym placu na środku mapy. Na mapie Szwecja przy pierwszej alejce pomiędzy kamienicami na północny wschód od środkowego punktu kontrolnego. Na mapie Bliski Wschód, tutaj prawie co poza mapą, gdyż za tymi zbiornikami widocznymi na północno-zachodniej części mapy, ale na spokojnie tego glitcha można napotkać na, w zwykłym meczu tutaj. Na mapie Wietnam glitcha możecie napotkać przy tej skale, w południowej części spalonych terenów. Na mapie Wołomońsk ten spot znów znajdziemy po prostu na środku mapy przy tej wioseczce tutaj obok. I na mapie Kosmodrom, yy, tutaj, nie wiem jak nazwać tą lokację, po prostu tutaj. Każdy ten spot, który właśnie wymieniłem, gra traktuje jako centrum mapy, a przez to podczas wystrzeliwania rakiet przez niewykryte, nierenderowane w twoim kliencie gry pojazdy, będzie generować czy tam odtwarzać dźwięki związane z wystrzeleniem rakiety w tych właśnie miejscówkach. Co umie wprowadzić w błąd? Tutaj taki prosty przykład. Mamy tutaj S D K F A dwieście dwadzieścia dwa, który stoi po przeciwnej stronie mapy względem Sztorma S, który strzela rakietami. Dla S D K F A wystrzały rakiet brzmią tak. Tak słychać tą samą sytuację z-, ze środka mapy. A tak słychać to z miejsca, gdzie faktycznie Sztorm S się ukrywa. Pokażę ten glitch na mapie. Cały glitch polega na tym, że jeżeli niewykryty, nierenderujący się Szturm S wystrzeli rakietę kierowaną, to dźwięk eksplozji nie wygeneruje się w miejscu, gdzie jest przeciwnik, a w centrum mapy, która na większości map jest dosyć daleko od mapy, ale są wyjątki, gdzie centrum mapy jest w części grywalnej mapy. Dodając to, że rakieta też generuje własny odgłos, który się porusza już z rakietą, może to po prostu wprowadzić cię w błąd podczas bitwy. Jeszcze kilka szczegółów co do tego, jak audio w tej grze dziwnie działa. Po pierwsze, jeżeli pojazd, który wystrzeliwuje A T G M A zostanie w trakcie tego wykryty, gra sama siebie skoryguje, co można doskonale usłyszeć. Po drugie, są takie pelotki jak Tor, który jak pierdzielną, to słychać na całej mapie. Jednak w tym przypadku błąd nadal ma wpływ na grę. Jeżeli takowy tor nie jest wykryty przez gracza, to im bliżej centrum mapy jesteś, tym głośniejszy będzie wystrzał, mimo to, że wystrzał i tak słychać na całej mapie.
I po trzecie, cały ten glitch tyczy się rakiet kierowanych. W przypadku rakiet niekierowanych mamy inny glitch. Po prostu pierwszy wystrzał pocisku niekierowanego powoduje natychmiastowe wyrenderowanie się, zespotowanie się przeciwnika, który wystrzeliwuje rakiety niekierowane, a przez to mm, słychać to na całej mapie. I to wszystko o glitchu związanym z audio w tym filmiku. Ale czy jeszcze wam mało błędów i glitchy? A co jeżeli wam powiem, że centrum mapy posiada jeszcze inne własne glitche? Upraszczając już ten temat, gra traktuje środek mapy jako śmietnik na nieużywane elementy rozgrywki. Nawet podczas nagrywania tego filmiku udało mi się nieświadomie uchwycić kilka anomalii środka mapy, jak ten, czy ten, gdzie zauważyłem, że linki po padniętych graczach tutaj się reanimują, teleportują. Najciekawszą anomalią środka mapy może być ta.
Widzieliście, samolot się przede mną pojawił na ułamek sekundy.
Normalnie jeżeli gra dostanie pod jakimś względem wylew, to umie właśnie w centrum mapy wygenerować pojazdy widmo. Na przykład po graczach, którzy w odpowiednim momencie z gry wywaliło. A zauważyliście jedną niezgodność na klipie Kowala? Nie ma tu kontenera z środka mapy na mapie port przeładunkowy. Wygląda na to, że gaijin gdzieś pomiędzy sierpniem dwa tysiące dwudziestego drugiego a w momencie nagrywania dodał kontener na środek mapy, prawdopodobnie właśnie, żeby Kowalowi się na środku mapy widmo samoloty nie renderowały. Gdzie to, to nie jest rozwiązanie, to jest jak naklejenie plasterka na otwartą ranę. A i na środku mapy można zobaczyć artylerię, jeżeli zostanie użyta przez któregoś z graczy. Ale dosłownie przez minisekundę, przez chwilkę, jak mrugniecie, już jej nie widać. Dobra, mam nadzieję, że to wszystko na temat błędów związanych z centrum mapy w War Thunder. I mam nadzieję, że w połowie tematu nie poknociłem. Trochę pogmatwany był ten temat, chyba przyznacie. Dziękuję za obejrzenie całości, jeżeli to słuchacie. Pamiętajcie lajku, subiku i może o wspierającym za dwa złote, bo w ogóle jakby ktoś nie wiedział, mam aktywowaną funkcję wspierania na kanale. No i co? No i widzimy się w kolejnych materiałach. Cześć! Tak w ogóle to nadal mam tą listę z trzydziestu glitchy, które można by zrobić z nich kompilację. Hmm.